Kolejna edycja Mam Talent, Agustin Egurrola w jury.
Tak, nowe wyzwanie. Prosto z Opola właśnie jadę na pierwszy casting, Mam talent. E, powiem szczerze, trochę się denerwuję. No, mam nadzieję, że e, Agnieszka i Małgosia mnie fajnie przyjmą i że będzie to dobre przeżycie i zrobimy coś naprawdę fajnego.
A pewnie kilka osób się będzie martwić o to, czy nie zabraknie w tym jury takiej osoby, która nam skarci. Agustin Egurrola będzie taką osobą, która będzie raczej karcić, czy będzie raczej motywować, zachęcać, ciepłym słowem służyć?
Nie, nie bardzo ciężko mm, oszukać, więc jeżeli nie będę widział, że to prawdziwy talent, to na pewno to powiem. E, ja będę szukał ludzi, którzy mają prawdziwy, czysty talent. I obojętnie, czy to będzie wokalista, tancerz, czy, czy iluzjonista. Musi być talent.
A nie tak, że najbardziej tancerze jednak?
Oczywiście, że ta, do tańca mi najbardziej, najbliżej i wiem, że to jest e, dziedzina, którą znam doskonale, ale przede wszystkim szukamy talentu. No. Oczywiście liczę, że przyjdzie wielu tancerzy i oczywiście dam im pomocną dłoń.